Konkurs na koncepcję plastyczno-architektoniczną Nowego Muzeum Teatralnego ogłoszono dwudziestego drugiego września ubiegłego roku. Teraz, po kilku miesiącach, szesnastego lutego zaprezentowano projekt wyłoniony przez dwunastoosobowy sąd konkursowy.
Zwycięzca pierwszego miejsca Biuro Projektów P K Z Arkona Spółka z o o.
W pierwszym etapie udział wzięło osiem zespołów, do drugiego zakwalifikowało się sześć, jednak ostatecznie sąd oceniał pięć prac.
Pierwsze miejsce dostało osiemdziesiąt osiem i dwadzieścia pięć setnych punktu, a drugie miejsce i trzecie miejsce w granicach sześćdziesięciu paru punktów. Czyli te dwa projekty, drugie i trzecie miejsce, właśnie były budzące pewne kontrowersje wśród sędziów, ponieważ one się różnią bardzo niedużą ilością punktów.
Niemal wszyscy z uczestników konkursu pojawili się w dniu ogłoszenia wyników. Nie zabrakło również lidera zwycięskiego zespołu.
Zmontowałem zespół, który pozwalał mieć nadzieję na końcowy sukces. Ze względu na kompetencje, która każda grupa osób, która pracowała nad tym konkursem, posiada.
Zwycięski zespół najlepiej spełnił oczekiwania sądu konkursowego. Opracował projekt w oparciu o scenariusz wystawy oraz przygotowaną narrację przestrzenną. Konkurs to jednak dopiero jeden z pierwszych kroków do tego, co krakowian interesuje najbardziej, czyli otwarcia.
Ten rok jest przewidziany na przygotowanie pełnego projektu i myślę, że to jest realne. Ambitne zamierzenie jest takie, żeby otworzyć Muzeum Teatralne na koniec dwa tysiące czternastego roku. To jest ambitne, jeżeli się uda, to super, być może na przełomie dwa tysiące czternastego i piętnastego, ale to jest ważny projekt. No jak przechodzimy na ulicę Szpitalną i widzimy dom pod krzyżem, piękną kamienicę w centrum miasta, które jest od czterech lat zamknięte, na pewno jest to smutne. I tak nie powinno być. I Muzeum Teatralne nowe, nowoczesne w takim miejscu, myślę, że będzie atrakcją i będzie, będzie potrzebne.